Cześć. Lubicie gry komputerowe? Na pewno lubicie. Nie znam człowieka, który by nie lubił od czasu do czasu zagrać sobie w jakąś gierkę. Sam również jestem fanem tego typu rozrywki. Najbardziej lubię gry sportowe typu FIFA trzynaście. Ostatnio nawet w czasie sesji grałem sobie w D S J, czyli Deluxe Ski Jumping. Nie wiem w sumie dlaczego, ale fajnie było. Wszystko jest lepsze od uczenia się. Niektórzy oglądają żubry w internecie, inni grają sobie w skoki narciarskie. Dodatkowo lubię też zagrać czasem w jakieś gry strategiczne, ale teraz bieda na rynku w tym temacie. Jednak nie do końca chciałem mówić o tym, w jakie gry lubię grać. Chciałem powiedzieć o, o pewnej modzie na oglądanie gameplayów na YouTubie. Przepraszam, na portalu youtube kropka com. Coraz więcej ludzi ogląda filmiki, w których inni ludzie grają w gry, zamiast samemu w te gry zagrać. Nie to, żebym się wyśmiewał, bo sam tak robię. Z tym, że ja nie oglądam tych filmików po to, żeby zobaczyć jakąś grę, albo przynajmniej nie tylko po to, ale po to, żeby posłuchać komentarza. Naprawdę uwielbiam komentarz Roja czy Roka w swoich filmikach. W sumie to nieważne, w co grają. I tak to oglądam. No może z wyjątkiem M M O u Roka, ale to już jest jakieś skrzywienie, bo naprawdę szczerze nie cierpię gier M M O. Najbardziej zawsze podobają mi się komentarze pod tymi filmikami. I to te, które wyzywają twórców, mówiąc o tym, jak bardzo oni w daną grę nie potrafią grać. Czy to jest ważne? Jeżeli chcesz zobaczyć, jak ktoś naprawdę umie grać w grę, to sam się za nią weź, sam sobie pograj i wtedy zobaczysz, czy to jest naprawdę takie łatwe. A jeżeli już jesteś mistrzem w danej grze, to po co oglądasz innych, którzy grają słabiej? Mi to jest, szczerze powiem, obojętne, jak kto gra w jaką grę. Ważne, żeby ją ciekawie komentował. Co wy o tym sądzicie? Pochwalcie się w komentarzach. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, cześć.